Więc ciężko liska, ja jestem Kuki, no a w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak można zrobić levele przy użyciu bota StartIT. Oczywiście tego nowszego bota StartIT. No to przechodzimy sobie oczywiście na stronę startit.fun, a ja jeszcze przypomnę na samym początku, żebyście zostawili łapeczkę w górę oraz subika, ponieważ myślę, że wbijemy za niedługo 400 subskrypcji, więc no możecie zostawić. No a my sobie przejdźmy już do poradnika, no to tam na stronę startit.fun wchodzimy. No oczywiście link do strony będzie w opisie. No i tutaj po boku mamy właśnie te wszystkie możliwości. No i tutaj mamy poziomy, no to musimy je włączyć. Ok, no i zapisujemy te zmiany. No i tutaj już możemy sobie ustawić, no kilka opcji jest, no ale przez to wszystko po kolei przebrniemy. No to mamy kartę poziomu oczywiście, czyli kartę, którą... O, na ten serwer możecie oczywiście wbić, link w opisie filmu. No a tutaj mamy oczywiście taką kartę z poziomem i możemy sobie tutaj dostosować, czyli czy ma się wyświetlać awatar, który mamy, czy ma się ten pasek tutaj wyświetlać, czyli progres naszego poziomu, czy te fale tutaj właśnie zielone, tło możemy włączyć i wyłączyć, poziom możemy włączyć i wyłączyć, ilość XP, pseudonim, całkowita ilość XP, no i miejsce w rankingu. To wszystko możemy sobie ustawić, ale również możemy sobie ustawić kolor, czyli zamiast zielonego może być o taki niebieski, może być taki czerwony, albo taki różowy właśnie. Tutaj może być taki pomarańczowy właśnie. A tutaj tym przyciskiem możemy sobie zmienić tło, które właśnie za tym jest. No i możemy sobie zrobić takie o, możemy sobie takie dać, takie, takie, no to to jest to, co jest automatycznie takie. No i możemy na przykład dajmy sobie takie, no i tak właśnie karta poziomu będzie wyglądała. Czyli wpiszmy sobie rank. Tutaj oczywiście ja mam ustawiony taki prefiks bota, no ale to musicie wbić do właśnie poprzednich poradników, głównie tego pierwszego, ale jak to nie, to na stronie głównej się to zmienia. Oczywiście jeszcze zapisujemy zmiany tutaj, ok. No i teraz rank. No i właśnie jest, teraz tak się prezentuje ta nasza karta. Nagrody, dodajemy, można dodać sobie nagrody właśnie za ten poziom. No to dajmy, że na przykład za pierwszy poziom będzie poranny ptaszek. Znaczy dajmy, że za piąty poziom. Tutaj wpisujemy poziom, za który jest ta właśnie rola. No i tutaj możemy sobie ustawić również usuń poprzednią rolę, gdy użytkownik wejdzie na wyższy stopień, czyli gdy członek zdobędzie wyższy poziom, to ta rola się usunie właśnie z tego użytkownika. Nagroda pieniężna za każdy poziom, czyli jeżeli ktoś wbije dany poziom, to dostaje na przykład tam 2000 na ekonomii. Możemy dodać nagrodę pieniężną oczywiście, czyli tutaj na przykład dajmy, że za poziom trzeci będzie wpisz ilość, no to na przykład dajmy, że tyle kasy dostanie, 20 tysięcy dostanie za trzeci poziom. Mam tutaj opcję nowy poziom, no i tutaj jak ktoś wbije jakiś nowy poziom, to będzie się wyświetlało, że użytkownik wbił nowy poziom. No i tutaj możemy ustawić, na jakim kanale właśnie. Możemy ustawić ten sam kanał, czyli na tym kanale, na którym pisał, wbił poziom. Możemy tutaj dać treść komunikatu. No i możemy dać na przykład użytkownik, damy ten, wbił poziom, zaznaczamy obecny poziom, czyli będzie się wyświetlać użytkownik Kuki wbił poziom trzeci, dajmy na przykład, nie? I do następnego poziomu brakuje mu tyle XP, czyli na przykład będzie, że 200 XP mi brakuje do kolejnego poziomu. Właśnie taka wiadomość się będzie wyświetlała, kiedy wbije poziom. Napisz wiadomość, kiedy bot nada użytkownikowi rolę. Nadpisz wiadomość, przepraszam, czyli jeżeli właśnie za ten level będzie rola, znaczy no będzie po prostu, kiedy nagroda będzie jakaś za właśnie dany poziom wbity. No i możemy sobie dać, że nick zdobył poziom. Kiedy jakaś rola będzie zdobywała XP, to wyświetli się właśnie ta wiadomość. O! Najpierw wiadomość, kiedy bot da użytkownikowi pieniądze, no to tutaj na tej samej zasadzie. Wyślij kartę poziomu w załączniku, czyli jeżeli to bot wyśle, to czy ma też tą kartę właśnie wysłać z początku. No tutaj my, że tak. Konfiguracja XP, czyli ile XP jest za wiadomość, no to dajmy, że 12 XP. I na przykład XP za minutę na kanale głosowym 12. No i możemy wyczyścić XP użytkownika po wyjściu z serwera, kiedy dany użytkownik wyjdzie lub zostanie wyrzucony. Po prostu jak nie będzie na serwerze i później dołączy, to będzie miał poziom 0. Progi. Tutaj też to jest odnośnie konfiguracji XP. Dajmy, że na przykład dodawanie. No i na przykład, że XP wymagane do zdobycia drugiego poziomu, to dajmy, że dajmy 15, czyli 15 i możemy dać powiedzmy do trzeciego poziomu, to tam dajmy, że 45, o.
Mamy tutaj dodawanie i mnożenie, ale dajmy na dodawanie. Czyli, żeby wbić poziom drugi, użytkownik musi zdobyć 15 XP. Żeby zdobyć 15 XP, użytkownik musi napisać dwie wiadomości. Jeżeli tutaj zmienimy na 2 XP, użytkownik będzie musiał napisać 8 wiadomości. Jeżeli tu damy na 6, to użytkownik musi napisać 3 wiadomości. Jeżeli na 12, to znowu 2. Dajmy, że na przykład trzeba tutaj 30. 30, no to użytkownik musi już zdobyć napisać 3 wiadomości, żeby móc zdobyć drugi poziom. Bo właśnie taki jest przelicznik za wiadomość. 12 XP za jedną wiadomość, no to 3 wiadomości, żeby mógł zdobyć 30 XP. No i wtedy zdobędzie poziom drugi. I tak samo jest z kolejnymi. Jeżeli chce zdobyć 15 poziom, czyli 225 XP, to musi napisać 19 wiadomości. Mnożnik ról, czyli na przykład dajmy, że rola, no to dajmy, że na przykład rola, dajmy, że ta rola może zdobyć XP razy 3, no razy 5. Dajmy, że ta rola zdobywa XP razy 5, czyli na przykład zamiast 10 to zdobywa 50 XP. Wyjątki, no tutaj mamy, że kanały zablokowane, czyli na jakim kanale XP nie będzie można zdobywać, albo dozwolone, czyli kanały, na których tylko będzie można zdobywać XP. Ogólnie na początku jest, że na wszystkich, ale jak to damy, to że tylko na tym właśnie kanale, który sobie tutaj wybierzemy. No i mamy też zablokowane role, czyli role, które nie mogą zdobywać XP oraz mogą być role, które tylko mogą zdobywać XP, bo ogólnie zdobywa każda rola, każdy członek może zdobyć, ale gdy to damy, to dany członek z daną rolą może właśnie to zdobywać. I właśnie na tym to polega, dlatego myślę, że w tym poradniku byłoby to już na tyle. Ja jeszcze przypomnę, zostawcie suba oraz łapeczkę w górę. No a my się widzimy oczywiście w kolejnym poradniku, więc siemanko!